sześć. Czym jest grupa społeczna i jakie są jej typy? Grupa społeczna, zbiór jednostek, w którym wspólnota pewnych istotnych społecznie cech wyraża się w tożsamości zbiorowej i towarzyszą temu kontakty, interakcje i stosunki społeczne w jej obrębie częstsze i bardziej intensywne niż z osobami z zewnątrz. Inaczej, zbiorowość ludzi, pomiędzy którymi występuje więź obiektywna, subiektywna i behawioralna, sztąpka, typy grup, jeden. Małe i duże, koncepcja P. Rybickiego, stosunki bezpośrednie i pośrednie oraz stopień samoistności A. Charakter grupy zależy od rodzaju stosunków społecznych, zmiana jakościowa zmienia B. Im mniejsza grupa, tym niższy stopień samoistności C. Małe, dominują stosunki bezpośrednie, czyli te oparte na stycznościach typu twarzą w twarz. D. Duże, dominują stosunki pośrednie, cechuje je samoistność, zdolność, by realizować wszystkie potrzeby członków grupy, na przykład realizacja sfer kulturowych, autonomiczności ekonomicznej, autonomiczności politycznej. Drugi. Formalne i nieformalne. Odnosi się do organizacji i celów grupy A, formalne, jawne określenie celów grupy oraz szczegółowe opisanie jej wewnętrznej organizacji, ze wskazaniem zależności pomiędzy pozycjami w grupie. Najczęściej jawny charakter organizacji i celów przejawia się w tym, że są one zapisane w formie statutów, regulaminów i innych dokumentów, na przykład organizacje, stowarzyszenia, koła naukowe B, nieformalne, zarówno cele, jak i wewnętrzna organizacja nie są określone wprost, nie są nazwane, wypowiedziane, spisane, na przykład ruchy społeczne. Trzeci. Wspólnoty i stowarzyszenia, Gemeinschaft und Gesellschaft, koncepcja Fernanda Toenniesa A, Gemeinschaft, opierają się na woli organicznej, więziach naturalnych, B, Gesellschaft, opierają się na woli refleksyjnej, więziach zrzeszeniowych. Czwarty. Pierwotne i wtórne, Charles Cooley, koncepcja tertiary groups A, pierwotne, pojawiają się jako pierwsze w życiu jednostki i historii ludzkości, zachodzi w nich pierwotna socjalizacji B, wtórne, powstałe na podstawie grup pierwotnych, nie uczestniczą w pierwotnej socjalizacji, mają wyższy stopień skomplikowania, rodzina, społeczność lokalna, grupa etniczno-religijna, grupa rówieśnicza, przygotowują do społecznego życia w grupach sformalizowanych. Tertiary groups, mieszanka pierwotnych i wtórnych, na przykład ludki w przedszkolu. Piąty. Inkluzywne i ekskluzywne A, inkluzywne, otwarte zasady członkostwa B, ekskluzywne, aby należeć trzeba spełnić wymogi, na przykład akademie naukowe. Szósty. Mniejszościowe i dominujące A, mniejszościowe, grupy nieuprzywilejowane w społeczeństwie, tylko z racji bycia członkami danej grupy nie ma się równego dostępu do zasobów społecznych B, dominujące, grupy, które mają pełen dostęp do zasobów w danym społeczeństwie. Siódmy. Członkowskie i odniesienia, Robert Merton A, członkowskie, do których należymy B, odniesienia, grupy, do których nie należymy, względem której określamy pozycję własnej grupy, mogą mieć charakter i normatywny, orientujemy się ze względu na wartości i normy panujące w tej grupie, mamy zamiar naśladować te wartości i normy, A i Porównawczy, orientujemy się na status. siedem Zachowanie, działanie społeczne, stosunek społeczny i interakcje. Proszę podać definicję i omówić różnice. Zachowanie, zewnętrznie obserwowalny ruch fizyczny przejawiany przez ludzi. Działanie społeczne, działanie, które bierze pod uwagę rzeczywiste lub spodziewane reakcje partnera i jest nieustannie modyfikowane w zależności od takich reakcji. Stosunek społeczny, normatywnie określony schemat oczekiwanych interakcji między partnerami zajmującymi pewne pozycje społeczne i pełniącymi związane z nimi role. Interakcja, dynamiczna, zmienna sekwencja wzajemnie zorientowanych działań partnerów, którzy modyfikują swoje działania w zależności od tego, co robi lub mówi ten drugi.